Hejka, uszykujmy się razem na grę futbolową w Stanach Zjednoczonych. Jest ósma trzydzieści, mam dosłownie pół godziny na, na uszykowanie się, więc lecimy z podkładem, a ja w tym czasie Wam troszeczkę opowiem. E, dzisiaj pomysł na make-up to po prostu te naklejki na twarz, więc bez żadnych e, wymyślonych rzeczy i damy trochę pomarańczowego cienia na oczy i tyle. Ja mam duży ticket i mówiłam Wam o tym na TikToku, więc zapraszam i na TikToka, i na Instagrama, um, ale opowiem Wam trochę, na jakiej zasadzie to działa. Więc jako studenci możecie mniej więcej do czerwca, więc bardzo trzeba szybko reagować, kupić Big Ticket. Big Ticket to jest taki ticket, który pozwala Wam wejść na wszystkie sporty i on kosztuje dwieście dolarów. I macie nielimitowaną liczbę wejść, ale jeżeli na przykład, bo to działa tak, że od wtorku możecie te bilety już sobie um, pobrać, nie? I jeżeli pobierzecie ten bilet, ale nie pójdziecie na grę, to wtedy robi się słabo, dlatego że jeżeli nie pójdziecie dwa razy na grę, to ten bilet się totalnie kasuje, nie dostajecie zwrotu pieniędzy i po prostu dosłownie tracicie dwieście dolarów i wszystkie bilety. Mam tutaj taką krostę niefajną i jestem tak zła, ale nie będzie widać, bo będę miała tu włosy, nie? No, więc ja mam ten big ticket. Big ticket, ale powiedziałam, nie no, bo nienawidzę łączyć angielskiego z polskim, bo wtedy taki dziwny akcent mi wychodzi. Um, no, więc git, ale niektórzy moi znajomi nie mają i wtedy siedzą w innej sekcji, ale to już inny temat. Używam tego konturowania z Shein i powiem Wam, że jest git. Ja chyba nie jestem wymagająca. A, i ktoś na pewno zapyta o moją gąbkę. Wiedziałam, że jest gąbka do ciała, nie mam pojęcia. Kupiłam ją w Bootsie w Londynie, dlatego że była duża i mówię, ej, jak będę miała dużą gąbkę, to może szybciej będę rozprowadzać podkład. I kupiłam ją, więc e, nie ma tu głębszego jakiegoś celu z tą gąbką, <laughs> ale jest git, w sensie przyzwyczaiłam się do niej. Zazwyczaj jej już przestałam jej używać, kupiłam sobie też takie płatki silikonowe, e, bo zazwyczaj robię bardzo szybki make-up e, palcami, ale jak na przykład dzisiaj jest ta gra, to jakoś czuję, że jak robię to gąbką, to tak jakoś, nie wiem, więcej wagi do tego makijażu przykładam. Ust. Jestem podekscytowana, to nie jest moja pierwsza gra, idę chyba trzeci raz teraz. Um, idę z przyjaciółmi, więc fajnie. Um, jeszcze Wam powiem trochę o tym, co się dzieje przed grą. Przed grą od, odbywa się tailgate. Tailgate to jest właśnie taka impreza przed grą. E, I no, takie osoby z licencjatu zazwyczaj spotykają się w bractwie, jest ogromna impreza, ludzie się upijają, I e, no, piją od dziewiątej rano właśnie. Um, jeżeli chodzi o graduate students, to już tak za bardzo nie ma tej kultury upijania się przed grą. Ja byłam na jednym tailgate, gdzie wszyscy się upili przed, ale to był nasz pierwszy tailgate, gdzie my się w ogóle poznaliśmy. Um, no a teraz już tak trochę ludziom się nie chce, więc ja na przykład spotykam się ze znajomymi, może wypijemy coś tam, ale to nie będzie upijanie się, tylko wiecie, o no, no, ja wypiję trzy piwka max na przykład. Ktoś tak może powiedzieć, nie wiem ja, tylko wiecie, tak na przykład napisali moi znajomi wczoraj, że o, ja to, ja to wypiję mimosę. Ja nie wiem, ja teraz ja, jako ja personalnie, nie wiem, czy dzisiaj piję, czy nie. Jest twój ulubiony kolor. Um, wydaje mi się, że pójdę do sklepu i kupię sobie jakiś cydr, ale to tyle. Zielone. Fajnie, idę z znajomymi z, z innego kierunku magisterki, ale zaczęłam się z nimi przyjaźnić i bardzo się cieszę. Świetni ludzie, głównie międzynarodowi, więc klasyczna ja. Mi jest bardzo łatwo nawiązywać kontakt z międzynarodowymi, z lokalsami tak, no okej, ale nie aż tak bardzo. Wychodzę! Jest progres, zrobiłam sobie oczy. Już nic. Niesamowite jest to, że jest czwartego października, listopada i ja dosłownie za dwadzieścia pięć dni kończę semestr i jedną trzecią tego programu. Dobra, zobaczmy, czy to się utrzyma. O, ostatni błysk. Przykleić tu, gdzie mam krostki, czy tu, gdzie ich nie mam? Chyba jest git. Okej, ubieram się. Okej, słuchajcie, zmiana <laughs> planów. E, przykleiłam sobie to tu, bo zdałam sobie sprawę, że to się odklei na stówę. I wtedy będę miała taką głupią tutaj, wiecie, dziurę w policzku. Więc e, sobie trochę dodam konturu i, i trudno. Nie mam prawdziwego U T makijażu, ale w ogóle ta gra, ja nie jestem ani ubrana odpowiednio, ani nic, więc trudno. Jeszcze powinnam coś zjeść. Wiecie co, założę to i pójdę sobie podgrzać pierożki. Jestem gotowa. Um, makijaż, no mówię, bardzo basicowy. Ta naklejka teraz jest tutaj a, i wygląda mniej więcej tak. Nawet nie mam żadnych szkolnych ubrań, tylko na biało-czarno, więc troszeczkę słabo, ale po prostu nic nie mam. Pakuję sobie też taką małą torebkę i w tej torebce mam e, kluczyki, pomadkę, szczotkę, puder i gumy do żucia. Zobaczmy, czy te gumy do żucia są normalne, bo tutaj te gumy się tak strasznie rozpuszczają i są naprawdę niedobre. Nie, są normalne, więc git.
Um, no i co, jestem gotowa. No nie pojechałam Uberem, bo kosztowało trzydzieści dolarów, więc czekam na Arianę. Dawno temu bym była na tej pregame. W ogóle mogłam dużo później wstać, ale um, po prostu cieszę się, że mogę zabrać się z Arianą, bo będzie dużo łatwiej i dużo szybciej. Więc nadal na nią czekam. E, nagrałam jakiegoś tam TikToka, więc wszystko git. E, myślę, czy nie założyć jeszcze jakiejś biżuterii. W ogóle zrobiłam wczoraj paznokcie sama. Um, ale chyba zostanę tak, jak jest. E, I tyle. Założę kowbojki i będę miała bluzę. Myślę, czy mieć bluzę, czy płaszcz, ale bluza jest z Teksasem, więc chyba lepiej mieć bluzę. Jestem już z Arianą i idziemy do naszych znajomych.
Yeah! <laughs>
Przyszliśmy po jakieś napoje.
Oh yeah, I'll take a sauce.
A, nie wiem, co wziąć. Arianuś! O, I know, I... To jest moja ulubiona herbatka tutaj. To jest mango, a ja chcę chyba peach. Peach, dobrze. <laughs> I like this store, it's so clean.
It's so clean, I love it too.
Oh, Rafa, how do you feel before the game?
Excited.
We're gonna win.
Yay!
We're gonna win, hopefully. I know.
We're, we're definitely gonna win.
You look so good, guys! Chyba e, trwa gra w beer ponga.
No, caffeine,
Happy birthday to you! Idziemy teraz już do stadionu, ale jesteśmy spóźnione. What time is it? eleven five?
It's eleven oh five, yeah.
No, więc początek nas ominął, fajerwerki. Ale słuchajcie, ja wstawię po prostu nagranie z poprzedniej gry, na której byłam, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Po prostu dzisiaj jakoś nam się nie udało dojść na czas, no nie?
I'm so excited, I know.
Ale już jesteśmy blisko. Okej, to działa tak, że macie tu bilet, nie? Tu macie opaskę, skanujecie i jesteście.
Wait, let's find them.
Okej, maybe let's go in and we will find them there, no?
No, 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 no.
Idziemy na stadion. Ominęło nas trochę.
Here's the big guy, the most revered mascot in the country, the pride of forty acres, our very own.
Wanna go? Good?
Kansas State starts their first possession from their own seven.
Jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy spóźnieni, czternaście po, więc nie zdążyliśmy na rozpoczęcie, ale nieważne. Wstawię wam rozpoczęcie.
Zastanawiacie się, jak ludzie się ubierają, to idziemy na dół, żeby pokazać wam cheerleaderki. Przyszliśmy na hot dogi. I'm sorry. Freddy bierze jakiś kiszony sos. Maybe that's better for you. <laughs> Let's hope it's for the better. O! Good? Okay.
Ten aktor ukończył naszą szkołę i pojawia się na każdej grze futbolowej.
It's your birthday. Like it's your birthday. Był touchdown, słuchajcie, mamy siedemnaście zero. I know! Crazy. What's your bet? Do we win or not?
We're winning this shit!
What's your bet? Do we win or not?
Oh, we're definitely gonna win. I have no idea.
Okay, wait. Knock on wood.
Yeah, we're
I'm not gonna say anything. Knock on wood.
Hell yeah.
We're number one!
We win?
We're number one, baby!
Yay! Do you think we will win or not?
Yes.
Yay! dwadzieścia pięć stopni, Ariana zamarza. Minusy takiej gry to to, że ona strasznie długo trwa. Mamy godzinę czternastą trzydzieści, a gra rozpoczęła się o jedenastej. To jest męczące i wszyscy są już padnięci. Zobaczcie, ile jest ludzi. Są ogromne tłumy teraz. Nadal idziemy razem, już chyba z dziesięć minut.
I'm dead. Zobaczcie, ile ludzi. I ja przechodząca przez czteropasmówkę. <laughs> Na tym stadionie po prostu jest jeden wielki tłum. E, I teraz wszędzie, gdzie idziecie, to są ludzie ubrani na pomarańczowo. Jestem już w domu, właśnie się wykąpałam, zmyłam makijaż. Fun fact, <laughs> zobaczcie, naklejka mi się odznaczyła i teraz jestem prawdziwym longhornem. Um, I co? Jest godzina chyba około szesnastej, może taka piętnasta czterdzieści. E, chcę chwilę odpocząć, bo naprawdę to było męczące. E, I biorę się do roboty. Posprzątam pokój, potem zrobię pracę domową, pouczę się trochę niemieckiego e, i zacznę już e, robić takie swoje rzeczy, bo jutro od dziewiątej mam korepetycję, więc też będzie. Dziękuję Wam za oglądanie i wysyłam buziaki. Mua! Przy okazji pokażę Wam grę nocną, miesiąc po tej, którą nagrywałam. Jest fajny klimat, nie jest gorąco, widać fajerwerki. Pokażę Wam wszystko. To Vanessa, to Niko. Nie możemy znaleźć naszego kolegi. To tato!